Wieczór. Bardzo żałuję, że tak się stało dla was, dla Ukraińców, że ludzie giną. Po prostu uciekaj ta stamtąd do nas. Będziemy was szanować, a ogółem chce władzę przejąć Putin. On wszystko ma niby, ale ogółem mu to nie wyjdzie, bo świat, przepraszam bardzo, daj mi powiedzieć, świat nie pozwoli, żeby on ludzi niszczył, zabijał, tak jak zabijał wcześniej.
A później ja się wypowiem.
Ta Rosja to ogółem to naszy cisty świńska kurwa.
Алло.
Dlaczego ty, Putinie, tak robisz? Pytam ciebie. Wiesz co, Putinie? Jesteś ohydnym, bandyckim człowiekiem. Tak nazwałem ciebie z tego powodu, że tak czynić, jak ty czynisz, robić nie wolno.
Мы все от души желаем вам всего самого доброго.
To dla mnie i dla całej, całego świata jest nie do, nie do pomyślenia. Ty myślisz, że wygrasz wojnę? Nie, nie wygrasz wojny. Na pewno. Na pewno nie wygrasz wojny z tego powodu, że
No już o!
nie masz to, co powiedziałem.
Да, э, Ессентуки стали красивым городом именно потому, что вы и ваше поколение, такие как вы, обеспечили победу в Великой Отечественной войне.
Putinie, czy ja mam napisać pismo do ciebie? Co ja mam zrobić? Powiedz, Putinie. Ja mam adres do Moskwy, do Kremlu. Gdzie urzędujesz, Putinie? Myślisz, że ten krem to można zjeść jak ciasto kremowe. Że upiecze się, na talerz położy się, łyżeczkę mało bierzesz od herbatki i jesz.
Bo jebać starą kurwa Wołgę! Wołga to rosyjska kurwa!